Od 23 lat tworzymy standardy rynku części samochodowych.
13 rynków, sieć ponad 150 filii w kraju oraz ponad 120 oddziałów za granicą.
W krajach o wysokim potencjale wzrostu. Firmujemy ponad 1000 warsztatów ze znakiem jakości Inter Cars. Cechuje nas kompleksowe podejście do klienta. Wspieramy transfer wiedzy i know-how do warsztatów dla podnoszenia jakości obsługi klienta. Inwestujemy w młode kadry i uczniów, którzy w przyszłości trafią do naszych warsztatów. Wspieramy rozwój klientów poprzez mobilne Centrum Edukacji Showcar. Organizujemy cykliczne targi części, narzędzi i wyposażenia warsztatów. Każdego dnia mierzymy wyżej, rozwijając się również w sieci. Rozwijamy internetową platformę Motointegrator, także na rynkach, na których już jesteśmy obecni i na rynkach Europy Zachodniej. Dbamy o stały wzrost wartości spółki. Naszą wizją jest firma nowoczesna, przyjazna środowisku i zaawansowana technologicznie. Wspierająca nowatorskie rozwiązania i projekty, takie jak program Młode Kadry. Młode Kadry to wyjątkowe przedsięwzięcie zbliżające dwa światy – edukacji i biznesu.
Szanowni Państwo, do tej pory do programu Młode Kadry przyłączyło się 10 placówek edukacyjnych. W szkoleniach zorganizowanych w ramach programu wzięło udział 500 uczniów. Każda ze szkół została wyposażona w sprzęt o wartości 100 000 zł oraz pakiet szkoleniowy o wartości 30 000 zł, co daje łącznie imponującą kwotę 1 300 000 zł.
Głównym celem programu jest poszerzenie wiedzy motoryzacyjnej wśród młodzieży szkół i ośrodków szkolenia zawodowego oraz ułatwienie startu na rynku pracy. W ten sposób Inter Cars SA chce współtworzyć rynek motoryzacyjny oraz kreować nowe standardy poprzez przepływ wiedzy pomiędzy partnerami programu, szkolenia, programy trenerskie oraz praktyki i staże.
Również Państwo możecie wziąć udział w tej inicjatywie i razem z nami budować przyszłość polskiej motoryzacji poprzez wspieranie młodzieży w realizacji marzeń, które w przyszłości przełożą się na sukces zawodowy.
Program Młode Kadry wpływa na rozwój wszystkich podmiotów w nim uczestniczących: szkół, uczniów, warsztatów, producentów oraz dostawców części i urządzeń warsztatowych. Program skierowany jest do uczniów szkół o profilu motoryzacyjnym.
Uczestnictwo odbywa się na zasadach zajęć dodatkowych, które pozwolą uczniom na zdobycie wiedzy z zakresu nowoczesnej motoryzacji, potwierdzonej testami oraz certyfikatem. Patronom programu za to umożliwia przekazanie uczniom wiedzy pokazującej technologię serwisowania oraz specyfikę swoich produktów.
Razem możemy zbudować solidny program, który będzie trampoliną ułatwiającą start młodym ludziom w życiu zawodowym.
Przekazanie w jednorazowym momencie takiej ilości wysokiej klasy sprzętu jest rzeczą, na którą my jako szkoła publiczna ze środków budżetu finansowego nie możemy sobie pozwolić.
Dla nas to jest sprzęt najnowszej generacji. To jest to, o czym uczniowie nam cały czas wspominali, prawda, że tego jeszcze nam brakuje.
Taka pomoc, jaką uzyskujemy w postaci właśnie sprzętu, prawda, narzędzi, pomocy dydaktycznych jest bezcenna.
Myślę, że to jest bardzo ważne wydarzenie dla naszej szkoły, dla naszej społeczności.
Oczywiście było to możliwe tylko dzięki naszym partnerom handlowym.
Firma Castrol widzi ogromną potrzebę szkolenia młodych osób, które za już parę lat wejdą na rynek pracy, będą młodymi mechanikami, diagnostami.
To się bardzo dokładnie wpisało w naszą politykę, w naszą strategię.
Bardzo jesteśmy wdzięczni za to, że Inter Cars stworzył taki program jak właśnie Młode Kadry. Dzięki temu jest taka spójność między nami i młodymi ludźmi.
Młodzież zaczyna się interesować technologią, zaczyna się interesować motoryzacją.
Ta nasza działalność tutaj nie ma, broń Boże, nic wspólnego z żadną filantropią. To jest, żeby tego tak nie odbierać. Każdy biznes toczy się w jakimś określonym środowisku i jeżeli tego środowiska nie będzie się wspierać, no to po prostu biznes będzie umierał.
Liczymy na to, że tego typu szkoły, które podjęły rękawice, wzięły te nasze przyrządy, będą dalej szkoliły dobrych uczniów.
Myślę, że te korzyści będą widoczne już wkrótce.
Widzimy bardzo dużą potrzebę właśnie takiego programu.
Bardzo dobra inicjatywa. Będziemy się starali brać w tym udział w przyszłości.
Wszystkich zainteresowanych programem Młode Kadry proszę o kontakt. Serdecznie zapraszam. Maciej Bobrowski.